Bardzo dziwne, drodzy Państwo, i bardzo zastanawiające jest to, że Polska nie jest rządzona jak firma. Polska powinna być zarządzana jak firma. My myślimy o naszej firmie, więc jeśli chcemy myśleć o naszej firmie, to musimy cały czas przyjmować założenie, w jakiej my firmie chcemy pracować. Bo jeśli mamy się godzić na to, że w tym państwie będzie cały czas działo się coś niekorzystnego, to już nie mówimy o naszej firmie, o naszym państwie polskim, tylko mówimy o upadku naszej firmy, a także, co za tym idzie, naszej przyszłości. Żaden przedsiębiorca by sobie przecież nie pozwolił na to, żeby zagrożone było bezpieczeństwo finansowe jego firmy. A który przedsiębiorca by sobie na to pozwolił? No żaden. Jeśli by się okazało, że w tej firmie jego jest jakiś szkodnik, jeden czy drugi, prawda, który marnotrawi ten kapitał, który został mu powierzony, to zostałby wyrzucony natychmiastowo na zbity pysk. Łaskawie idziemy na wybory i godzimy się na to, żeby nasza firma, nasza polska firma była kierowana w sposób tak niekompetentny. No ludzie drodzy, no tak być nie może. Trzeba myśleć w kategoriach firmy. To niemiecka gospodarka, to niemiecka firma, to francuska gospodarka, to francuska firma jest, stoi w pozycji uprzywilejowanej na przykład względem Polski, bo w dalszym ciągu my nie mamy takiej struktury państwowej czy takiej idei, wokół której moglibyśmy naród zjednoczyć. Bo jeśli chcemy myśleć o zjednoczeniu narodu, o wyprowadzeniu tego narodu na powierzchnię, to trzeba myśleć przede wszystkim y, o tym, że żaden polityk nam nie jest do tego potrzebny. Po co nam jakikolwiek polityk do tego? Potrzebujemy apolitycznego rządu, który nie będzie realizował żadnych interesów zewnętrznych, to jest po pierwsze, apolitycznego prezydenta, nowej konstytucji z wysokimi karami dla każdego urzędnika państwowego, który dopuściłby się działania na szkodę państwa. My tego potrzebujemy i w tym duchu, w tej jedności powinniśmy w ogóle pracować, w tej idei, co jest korzystne dla państwa polskiego, a co dla tego państwa polskiego korzystne nie jest. I to jest najważniejsze. Wiadomo, że wpuszczanie migrantów z Europy Zachodniej, prawda, z tych krajów, yy, które kiedyś były koloniami, tam Portugalii, Hiszpanii, yy, Anglii i tak dalej, i tak dalej, nie jest korzystne dla państwa polskiego, bo ta firma ma prosperować należycie, ma się rozwijać, więc natychmiastowo trzeba rezygnować z tego.
Idziemy torem tylko i wyłącznie tego, co jest korzystne dla państwa polskiego, a co nie jest korzystne, bo w takiej firmie chcielibyśmy pracować, chcielibyśmy za- zarabiać jak najwięcej, chcielibyśmy się piąć po szczeblach kariery, chcielibyśmy, żeby nasze projekty także twórcze, jak to w firmach dobrze prosperujących jest, były brane pod uwagę. Więc idziemy tym torem, co jest korzystne dla naszego państwa, dla naszej firmy. Amerykanie nie mają z tym problemów, tam oni składają już w szkole podstawowej przysięgę na flagę amerykańską, Anglicy robią to samo. U nas w Polsce ten kraj jest rozkradany od roku, prawda, osiemdziesiątego dziewiątego i jest źle zarządzany, niekompetentnie zarządzany, a przecież my tutaj, drodzy Państwo, mówimy o trzydziestu pięciu latach rozkradania w ogóle kraju, który żeruje przecież tylko i wyłącznie na naszych podatkach. Gdybyście pracowali w takiej firmie, to byście musieli pieniądze wyciągać od pracownika, który, nie wiem, zarobiłby dziesięć tysięcy, wypracowałby dziesięć tysięcy swojej pensji, a wy byście mu, będąc właścicielami tej firmy, dawali tysiąc i zabierali dziewięć tysięcy. Tak być nie może. To doprowadza nieustannie do zepsucia nastrojów społecznych także i upadku polskiej gospodarki. No przecież żaden kraj, szanujący się kraj, nie pozwoliłby na to, żeby jego gospodarka była niszczona, a wspierana była poprzez akty sabotażu, przecież zwykłe, antypolskiego teraz rządu koalicji trzynastego grudnia, wspierana była gospodarka niemiecka. Dostajemy wysoko oprocentowane pożyczki z Unii Europejskiej. Tylko firma, która zdaje sobie sprawę z tego, że ta polityka doprowadzi do upadku, zgodziłaby się na tego typu przyjmowanie tego typu inwestycji. Inwestycji, które dodatkowo nie pozwalają nam jeszcze wydać tych pieniędzy tak, jak my chcemy je wydać. Przeciwnie, oni nam jeszcze mówią, co my mamy łaskawie zbudować, albo co my mamy wybudować, gdzie mamy coś postawić, prawda? Ale także przy użyciu oczywiście firm jakich? Niemieckich, francuskich czy holenderskich. Także nie wspieramy ani nawet własnej przedsiębiorczości, ulegając tym dekretom szkodliwym, dekretom Unii Europejskiej, Zielonemu Ładowi. Jaka firma by się zgodziła na przyjęcie tego typu y, oczywiście y, ustaw, które zostały podpisane w tych traktatach przez antypolskich polityków? No żadna. Dlatego polexit jest czymś naturalnym dla rozwoju naszej firmy. Bo już mówię Państwu, myślimy cały czas o naszej firmie. Co jest najkorzystniejsze dla naszej firmy? Nie stanowi dla nas żadnego problemu to, że my sobie bez Unii Europejskiej nie poradzimy. Przeciwnie, drodzy Państwo, my sobie poradzimy bez Unii Europejskiej Bez naprawdę w, w sposób, ja bym powiedział, perfekcyjny. To, że Unia Europejska daje nam dwa miliardy na budowę drogi, musimy oddać w tej chwili cztery miliardy, bo taka jest pożyczka, czyli stuprocentowa w tej chwili, ale to będzie rosło jeszcze systematycznie w latach następnych. To w Polsce taką drogę przedsiębiorca zbudowałby, powiedzmy, za osiemset milionów. To, to są rzeczy naprawdę, które bez udziału tych antypolskich polityków, którzy dodatkowo jeszcze oczywiście siedzą w tym Sejmie na tych posadach od trzydziestu tam paru lat już niektórzy, oni to obiecują, jak oni to zrobią wspaniale i tak dalej. Ciągną z tego państwa pieniądze, czyli wyciągają nam je z portfela, potem nam je łaskawie czasami dają, prawda, w tych socjalach, ale kładą rękę na pieniądzach. Na pieniądzach, tak, na tych dotacjach unijnych także. Przy tej okazji oczywiście pan Zdzisio, pan Jasio, czy pani jakaś tam Hania dostanie re- możliwość realizacji jakiejś inwestycji bardzo często po tej linii partyjnej. No to, drodzy Państwo, no w ten sposób firmy naprawdę nie da się prowadzić, bo koszty obsługi tej firmy znacząco przewyższają jej dochody. Państwo ubożeje, państwa wypłata ubożeje, podatki rosną, utrzymywanie Ukraińców, czy jest korzystne dla naszej polskiej firmy? No przecież każdy wie, że nie. Jeśli państwo wy musicie kupić mieszkanie za, e, prawda, ten milion, czy może nawet dwa miliony niektórzy w wielkich miastach tam, prawda, i tak dalej, a taki Ukrainiec, albo czekacie na mieszkanie z Urzędu Miasta po wiele, wiele lat, a taki Ukrainiec dostaje je od ręki po prostu dzięki skorumpowanym y, antypolskim politykom, y, którzy posłusznie wykonują y, polecenia sekty Chabad Lubawicz, no to wiadomo, że ta firma prosperować normalnie nie może i ona prędzej czy później po prostu upadnie. Dlatego stworzenie apolitycznego rządu z apolitycznym prezydentem, z nową konstytucją i z wysokimi karami dla każdego urzędnika państwowego, który działałby na szkodę państwa, czyli na szkodę firmy, prawda, bo w normalnej firmie już powiedzieliśmy, że ci ludzie zostaliby wyrzuceni na bruk po prostu, postawieni przed sądem na przykład za defraudację pieniędzy, za jakieś malwersacje, za działanie na szkodę firmy, za, nie wiem, być może sprzedawanie tajemnic państwowych, tego typu rzeczy, bo jeśli tutaj na tym terenie naszego kraju w dalszym ciągu grasują agentury obcych mocarstw, no to żadna firma by sobie też nie pozwoliła na to, żeby ktokolwiek miał wgląd w to, co się dzieje, prawda, w dokumentacji na przykład technologicznej firmy. A u nas się okazuje, że stary komuch, na przykład Grobelny, dostał się do Rady Nadzorczej Polskiej Grupy Zbrojeniowej, a stary komuch w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, Grobelny, który dzisiaj został mianowany przez Tuska do tej Rady Nadzorczej, prawda, on był kiedyś na szkoleniu K G B. Czy chcemy żyć w takiej firmie, drodzy Państwo? Zastanówmy się, bo my w tym rządzie polskim potrzebujemy specjalistów przede wszystkim na tych stanowiskach ministerialnych, niewielkiego rządu z niewielką administracją, Potrzebujemy ludzi uczciwych i ludzi szlachetnych, a jeśli się okaże, że nabroją, że coś przeskrobią, że wyciągną pieniądze albo będą działali na szkodę państwa, to kary powinny być naprawdę wysokie. I taką firmę chcielibyśmy widzieć wreszcie w tym kraju. I potrzebujemy zjednoczenia, myślenia o tym, drodzy Państwo. Nie patrzenia na Zachód, nie tam, nie patrzymy na ten Zachód. Zachód ma nas gdzieś. Zachód sobie dobrze prosperuje, on patrzy, on bardzo dobrze rozwija te swoje firmy, te koncerny działają naprawdę wspaniale i sobie podcierają Polską po prostu tyłek. Oni żerują na Polsce, oni chcą przejąć polski kapitał. Tusk doprowadza do upadku spółek Skarbu Państwa. A jeśli one upadną oczywiście, to za bezcen, za złotówkę przysłowiową zostaną przejęte przez, prawda, jakieś zachodnie koncerny. Tak to będzie wyglądało. Potrzebujemy zmiany tego kierunku. Ludzie, nam są, nie są potrzebni politycy, którzy nas skłócają. Przecież zobaczcie niekompetencje tych pracowników u Tuska. stu czterdziestu ministrów, największy rząd w historii świata. Ludzi, którzy są w gruncie rzeczy nieudacznikami. Nawet ten, prawda, Bodnar, to Bodnar, który jest proukraiński oczywiście, jako minister sprawiedliwości, bo mamy do czynienia teraz z bodnaryzacją prokuratury. Na Ukrainie rozkwita banderyzacja, tutaj mamy bodnaryzację, czyli generalnie polityka proukraińska, czyli szkodliwa generalnie dla naszej firmy, bo cały czas myślimy w tych kategoriach tej naszej firmy, prawda, i żyjemy w państwu prawa, bo mamy prawo, a w gruncie rzeczy jest to bezprawie. To jest bezprawie, drodzy Państwo. Już się mówi nawet, jak idziesz do sądu, to musisz mieć farta, więc zastanówmy się, w jakim my kraju żyjemy, skoro jedna władza przychodzi, ustawia, ustala swój porządek, swój terror, potem kolejna władza, dzieje się dokładnie tak samo. Telewizja utrzymywana z podatków obywateli, prawda, z publicznych pieniędzy, znowu staje się tubą propagandową, teraz oczywiście w rękach Tuska, wcześniej w rękach Kaczyńskiego. Nam to nie jest potrzebne. Telewizja, za którą my zapłacimy, czyli zawsze z pożytkiem dla państwa, to powinna być telewizja, która przede wszystkim będzie kultywowała wartości najistotniejsze dla narodu, wartości edukacyjne. I tak jak w każdej firmie, drodzy Państwo, jak to wygląda w każdej firmie? Dobra firma, najlepsza na świecie firma, to jest firma, która korzysta z potencjału pracowników, prawda? Zawsze pomysł pracownika będzie ceniony wysoko, musi być opłacany. To, co sprzyja rozwojowi firmy, musi być nagradzane. A tutaj się nagradza po linii partyjnej, oczywiście to jest kolesiostwo, nepotyzm, Obsadzić jak najwięcej ludzi, którzy tam y, oczywiście są z nami y, albo spokrewnieni. Bo tak jak w przypadku Kaczyńskiego, ktoś tam z jego rodziny y, dostał y, posadę w Radzie Nadzorczej Telewizji Polskiej, a był to przecież y, facet, który z zawodu jest rzeźbiarzem. I tak w przypadku Tuska też ci koledzy z partyjni, bo Tusk jest starym komunistą i tego człowieka z tego kraju się należy pozbyć naprawdę na pierwszym miejscu. On też obsadza te wszystkie spółki tam Skarbu Państwa, instytucje państwowe ludźmi, którzy będą mu przychylni. To jest działanie na szkodę państwa polskiego. My tutaj mamy czerpać także z potencjału członków wspólnoty, bo to jest bardzo ważne, to jest bardzo istotne, żeby postęp kulturowy mógł się realizować. Wszelkie projekty, które działają dla dobra naszego kraju, dla dobra wspólnego, bez ingerencji zachodnich, zachodnich idei, wszelkich wpływów, jakiegoś lobby narzucanego nam tutaj z zachodu. Przecież temu wszystkiemu ci ludzie zapatrzeni na zachód ulegają, nie zdając sobie chyba sprawy, że ten zachód nie ma nam nic do zaoferowania. Więc to powinno być kultywowane. Najpierw jest firma, najpierw jest państwo polskie, które ma surowce, prawda, które potrafi zabezpieczyć sobie produkcję żywności. Nie będziemy nigdy cierpieli z powodu ani głodu, ani zimna, prawda. Możemy się doskonale rozwijać, mamy wspaniałą historię, z której możemy czerpać, możemy dalej kultywować wartości w tym duchu czystości serca, szlachetności. A chcemy to wszystko zastąpić, chcemy naszą firmę, nasze państwo polskie zastąpić jak, jakimiś obcymi, szkodliwymi dla nas wpływami, bo tam niby na zachodzie jest lepiej. Od zachodu nic absolutnie nigdy nie dostaniemy. Powinniśmy mieć tutaj dekretem urzędowym, ustawowym wprowadzone kształcenie zindywidualizowane. To jest bardzo ważne, drodzy Państwo. Brakuje nam ekspertów, brakuje nam specjalistów w jakiejś dziedzinie. Ludzie się uczą wszystkiego i jednocześnie niczego. Brakuje nam fizyków, brakuje nam matematyków. A dlaczego? Bo każdy patrzy tylko już w tej chwili, yy, dobra, przejdę szkołę, byle szybko, oczywiście dyplom kupię najlepiej, yy, prześliznę się tam, byle coś dostać, byle miał dostęp do yy, gromadzenia tych pieniędzy, prawda? A młodzież bardzo często myśli niestety głównie nad tym, żeby już się od najmłodszych lat lansować w tej influencerce, prawda, na TikToku, na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie, to jest przede wszystkim. Po co nam to jest potrzebne? Człowiek potrzebuje jednego zajęcia tak naprawdę na całe życie, ma być jak ptak na niebie i ten Ta możliwość ofiarowana przez państwo, bo to jest kapitał wspólnoty, to my jesteśmy kapitałem wspólnoty. Państwo powinno w nas inwestować, prawda, te pieniądze. Powinno w nas inwestować, ażeby w przyszłości stworzyć kulturotwórczo zdolnych członków, prawda, organizacji, firmy państwa polskiego. A co z tego, że naukowcy dzisiaj pracują dla y, koncernów? A naukowcy, drodzy państwo, co dzisiaj robią? Dzisiaj status nauki jest niemalże zerowy, bo każda teoria naukowa może zostać spreparowana i bardzo często jest preparowana w tych czasach na życzenie koncernu, który podpłaci jakiegoś tam naukowca, a ten stwierdzi ostatecznie, że mamy do czynienia z jakimiś zagrożeniami klimatycznymi, gdy w rzeczywistości nie jesteśmy, nie emitujemy tyle dwutlenku węgla do atmosfery, żeby nam cokolwiek miało zagrażać. Więc tak to wy- wygląda, drodzy Państwo. Powinniśmy się rozwijać w duchu tej idei i tego wszystkiego, co jest dobre dla państwa polskiego, bez ingerencji wpływów z zewnątrz, jak już to powiedziałem, a wszystko, co miałoby temu państwu szkodzić, no to powinno zostać odsuwane na bok. Idziemy albo w duchu tego rozwoju, albo będzie ten kryzys naprawdę postępował. Nic naprawdę, drodzy Państwo, w tej sprawie więcej nie da się powiedzieć. Cokolwiek chcielibyśmy zrobić w innej formie, to dojdzie do kłótni, przyjdzie polityk, który będzie albo tutaj lobbował na rzecz jakichś projektów, że planeta się pali, z naszych pieniędzy oczywiście wydawał na finansowanie jakichś organizacji y, otumanionych zachodnim obłędem, bo to jest promocja przecież tego Zielonego Ładu, zagrożeń klimatycznych, to jest promocja, która wychodzi od elit, bo to elity chcą ostatecznie przejąć ten cały rynek, więc nie zbudujemy na tym, drodzy Państwo, niczego zupełnie nie zbudujemy. Przeciwnie, ten kryzys, jak już powiedziałem, będzie się jeszcze nasilał, będzie narastał. I teraz warto jeszcze powiedzieć, drodzy Państwo, jak wybierać takich ludzi na te stanowiska y, urzędowe, na te stanowiska ministerialne, na przykład, żeby to państwo mogło być prowadzone jak firma. W sposób bardzo prosty. A jak się przyjmuje pracowników do firmy? Ogłasza się konkurs, zgłaszają się ludzie, którzy mają rzeczywiście najwyższe kompetencje, mają siłę, żeby służyć temu narodowi, a nie żeby ten naród oczywiście yy, okłamywać, bo te pokazywanie tego serduszka, to twierdzenie, że my tu zrobimy porządek, że my tu wprowadzimy coś wspaniałego, pozytywnego, to my już to przechodziliśmy przez trzydzieści pięć lat. My nie potrzebujemy tych polityków przede wszystkim. W, w zwykłym konkursie można wyłonić kandydatów, którzy będą te stanowiska obejmowali i nie będą nam zawracali głowy. Bo my będziemy wiedzieli, konstytucyjnie oczywiście, nie będą nam zawracali głowy, że będziemy nieustannie się dręczyć i męczyć, że oni albo coś knują, albo rozkradają majątek państwowy, albo obsadzają tymi, prawda, te stanowiska w instytucjach, w urzędach, w spółkach Skarbu Państwa swoimi ludźmi. Tego nie będzie. Tych blisko pięciuset posłów w tym Sejmie, do czego nam jest potrzebnych? No powiedzcie mi, drodzy Państwo, do czego nam jest potrzebnych tych pięciuset ludzi, którzy nieustannie tam oczywiście dolewają tej oliwy do ognia. Jak tylko teraz oczywiście koalicja trzynastego grudnia, rząd największych idiotów w historii świata przejął władzę, to już z drugiej strony jest PiS, który myśli, że on za chwilę przejmie władzę. A ja myślę, że naród powinien się zjednoczyć. Nie potrzebujemy was, politycy. Dajcie nam już wreszcie spokój. Zróbcie porządek z tym krajem. Wywalamy to wszystko, co jest szkodliwe w ogóle dla państwa polskiego, tak żeby te państwo mogło, prawda, rosnąć w siłę, żeby się mogło rozwijać, żebyśmy mogli coraz więcej zarabiać, a nie na litość boską tracić, bo za chwilę zobaczycie, jak już ceny prądu idą w górę, ceny gazu idą w górę, a ten antypolski premier wysyła darmową energię po prostu na Ukrainę, bo oni mają zniszczoną infrastrukturę energetyczną w wojnie wywołanej przez kogo? Przez Stany Zjednoczone. Czy to jest nasza wojna, ludzie? Czy to jest dobre dla państwa polskiego? Myślmy w tych kategoriach właśnie. Myślmy cały czas w tych kategoriach. Co jest dobre dla firmy, a co y, oczywiście szkodzi tej firmie i czy chcielibyśmy w takiej firmie pracować. Bo ostatecznie moglibyśmy zarabiać już, już w tej chwili na poziomie naprawdę wysokich zarobków takich europejskich, no a okazuje się, że w dalszym ciągu jeszcze duża część Polaków klepie biedę, a będzie jeszcze gorzej, bo podatki będą szły do góry. No przecież ten antypolski rząd, jeden, drugi, trzeci, to już nie ma znaczenia który, on liczy tylko na to, że oczywiście my ich wybieramy, tak, oni nami gardzą, bo przecież Tusk pogardził nawet własnym elektoratem i liczą na to, że ten zlękniony naród nie zrobi nic. Wreszcie powinna być nowa idea, nowa koncepcja dla tego państwa polskiego. Taki powinien być ten projekt tego rządu. Ja tu oczywiście, drodzy państwo, to zarysowałem to tylko w takich momentami, w takich szczegółach, prawda? Kształcenie zindywidualizowane, to jest bardzo ważne na przykład. Ten temat można jeszcze rozszerzać. Ja chcę tylko zarysować ten projekt, jak powinien wyglądać plan odnowy państwa polskiego bez tego udziału tych ogłupionych polityków, którzy bardziej nam zawsze szkodzą niż cokolwiek od nich otrzymujemy. Oni tylko naiwnie liczą na to, że my pójdziemy po prostu i oddamy im te głosy. A ja bym ich wywalił na zbity pysk i pokazał państwu, że takie państwo, niewielka administracja, czystych, mężnych, szlachetnych, apolitycznych ludzi, nad którymi będzie wisiał topór. Jak się tylko tutaj będziesz działać na rzecz obcej agentury czy na szkodę państwa, no to lecisz po prostu i koniec. Tak to powinno wyglądać i takie państwo możemy stworzyć, tylko potrzebujemy jedności, ludzie.
Jedności w narodzie potrzebujemy, to jest przede wszystkim jedność w narodzie musi być. Wybieramy Polskę, nie ma sprawy, nie ma dyskryminacji żadnej, jeśli chodzi o kwestie tych orientacji tam płciowych i tego typu rzeczy. To są jeszcze kwestie do ustalenia, ale przede wszystkim jest duma z tego, że jestem Polakiem. Polakiem, największym narodem na świecie. Stać nas na to, żeby wyjść, pokonać ten tragiczny impas, w, w który zostaliśmy wciągnięci przez kogo? A właśnie przez tych antypolskich polityków, którzy nami manipulują właśnie, bo to oni nas skłócają. Ten jest za tym, ten jest za tym. A czemu nie jesteśmy wszyscy za Polską? Myślmy najlepiej, jak to jest możliwe na tym świecie. Bądźmy za Polską wszyscy. Co jest korzystne? W firmie, w której pracujecie, wiecie, że to jest niekorzystne, to jest złe, to jest fałszywe. Nie chcę tu pracować, uciekam. No ale co, masz u- z tego kraju wyjechać, jak to jest twój kraj? Przecież wie, wiecie, jak to wygląda. Dobrze mi się pracuje w tej firmie, chcę tu pracować, jestem nagradzany, yy, yy, prawda, jestem dobrze opłacany, yy, ze mną się liczą ludzie w zespole na przykład, to czemu nie ma takiego, takiego nastroju, nie ma budowanego w ogóle w tym kraju? Ludzie, my tu musimy patrzeć, a tu nam jakieś głupkowate lewica ideologię z zachodu ściąga, tu nam jakiś patriotyzm, nie wiem, jakiś, yy, prawda, jeden oszołom stwierdził, że on ma monopol na to, na bycie Polakiem, na bycie patriotą i będzie tam, prawda, budował jakieś, tym samym służąc oczywiście lobby, lobby z sekcie Chabad Lubawicz, bo przecież ci antypolscy politycy, oni się godzą na to, żeby te wpływy amerykańskie w postaci sekty Chabad Lubawicz w tym Sejmie były. Jeśli oni wszyscy finansują Ukraińców, bo im tak Amerykanie kazali, to to jak ta firma ma prosperować? No ludzie drodzy, musimy myśleć w tych kategoriach na, rzetelnie, na, na podstawie tego, o czym tu mówiłem, co jest dobre dla firmy. Dopiero wtedy ten naród powstanie. Dużo jeszcze, drodzy Państwo, rzeczy jest do powiedzenia, ale myślę, że ten temat będę na kanale rozwijał. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Król Pustkowia, sam wśród cieni trwa.